Witajcie, drodzy. Chciałem Wam zaprezentować dzisiaj taką prostą zasadę, która pomoże Wam w interpretacji znaczenia ciągów wyrazów. Jest ona taka dość oczywista, ale tak doświadczenie pokazuje, że wielu ludzi nie zdaje sobie jednak sprawy z tego, że rzeczywiście tak się dzieje w większości przypadków i już mówię, o co chodzi. Left to right, czyli lewe do prawego, z lewej strony na prawo, to jest kierunek, w którym generalnie myślimy po angielsku. W ten sposób staramy się interpretować ciągi wyrazów. W takich prostych zdaniach jest to dosyć oczywiste. Mamy takie części składowe jak podmiot, czasownik. Mówimy sobie I go to school, czyli ja idę do szkoły i jak widzimy, wszystko sobie idzie z lewej strony do prawej, czyli tak samo jak czytamy, czyli I, co robię, go, gdzie, do szkoły, tak? Tak samo tutaj mamy I have lessons, czyli ja mam lekcje, tak? Kto, ja, co robię, mam, co mam, lekcje. Świetnie, proste, proste zdanie, prosty przykład. Ładnie się to nam sprawdza. Znowu I make cool things, czyli ja co robię, ja co robię, <laughs> robię, tak? Czyli właściwie make to warto zapamiętać, że to znaczy tworzę, tak? Tworzę sobie, co tworzę, coś fajnego, coś, co jest cool, no i co, no jakieś tam rzeczy, tak? Czyli generalnie znowu od lewej strony do prawej interpretujemy I make cool things, ja tworzę fajne rzeczy. No ostatni taki przykład, jeśli chodzi o takie pełne zdania, I do my homework, czyli znowu kto, co robi, określamy my homework, my określa w tym przypadku homework, czyli tak, moja praca domowa. Teraz tak, sytuacja nam się troszeczkę komplikuje. Jeżeli już nie mamy do czynienia z pełnym zdaniem, takim poprawnym, tam nie ma struktury gramatycznej, tylko mamy po prostu luźno wrzucone obok siebie dwa rzeczowniki. I teraz co my z tymi rzeczownikami robimy? Mamy rzeczownik pencil, czyli ołówek, i mamy rzeczownik crayons, czyli mamy w liczbie mnogiej kredki, tak? Dwa rzeczowniki. Jeżeli nie wiemy, na której stronie się skupić, która strona jest najważniejsza, no to może być problem, bo czy to jest, nie wiem, czy mówimy o tym, że to są ołówkowe kredki, czy to w sensie, czy to jest ołówek kredkowy, czy kredki ołówkowe, no nie? No tutaj to akurat trochę na logikę, no wiemy, że na pewno to są raczej <laughs> kredki ołówkowe, ale chodzi o sam mechanizm. A mechanizm jest taki, mamy lewą stronę, która określa nam prawą stronę, czyli słowo, które następuje przed, określa nam słowo, które następuje po. Czyli ołówek, kredki, Jakie są kredki? Ołówkowe. Czyli to słowo poprzedzające określa nam słowo następujące, tak? Z lewej strony do prawej, kredki ołówkowe. Kolejny przykład, paint brush. Znowu dwa rzeczowniki, paint farba, brush pędzel. No, określa nam farba, określa nam, jaki to jest pędzel, tak? Czyli to jest pędzel do farby, tak? Kolejny pencil case, czyli mamy znowu pencil, czyli ołówek, case, czyli jakiś tam pojemnik, skrzynkę, jakieś pudełeczko, jakaś skrzyneczka i znowu słowo poprzedzające określa nam słowo następujące, czyli ołówek określa nam, do czego ma służyć to pudełko. Czyli to jest skrzynka na co? Na ołówki, czyli po prostu piórnik po polsku, tak? Kolejny przykład, alarm clock, alarm, zegar. Zegar jaki? No, alarmowy, czyli z alarmem, tak? Czyli mamy po prostu budzik. Tu jest w ogóle fajny przykład, dlatego, bo mamy coś, co się nazywa, generalnie jest taki tandem dwóch rzeczowników, który na początku rzeczywiście występował jak tandem i jakoś dziwnie geograficznie się podzielił, bo w Wielkiej Brytanii raczej się używa samego rubber, w Ameryce, w wielu innych państwach się używa sam raczej eraser. Natomiast na początku był to rubber eraser, czyli znowu mamy dwa rzeczowniki, mamy rzeczownik guma i rzeczownik wymazywacz, powiedzmy, <laughs> tak to nazwijmy. No, erase to znaczy wymazywać, ścierać, usuwać, tego typu znaczenie po angielsku, więc mamy teraz tak, gumowy jakiś tam wymazywacz, usuwacz, czyli gumkę, naszą myszkę tak zwaną jeszcze z dawnych czasów. No i znowu, no, określamy słowo eraser słowem guma, czyli już wiemy, że jest to gumowy wymazywacz, tak? Znowu idąc od lewego do prawego w ten sposób interpretujemy, a nie w drugą stronę, tak? Czyli nie chodzi nam o gumę, tylko chodzi nam o wymazywacz i dopiero to słowo poprzedzające nam określa, jaki on jest, tak? Tak samo jeśli chodzi o jakieś działania. Fist bump. Fist po angielsku oznacza pięść, bump oznacza po prostu zderzenie. Jakie zderzenie? Zderzenie pięści, tak? Czyli po polsku nasz żółwik. No i fajnie. Wiemy już wszystko, że jeśli chodzi o interpretację takich słów w parach, no to wiadomo, że to, co jest po lewej stronie, określa nam to, co jest po prawej. Dobrze się zacząć od małego, tak jakby, znaczy nasze dzieci przyzwyczaić od małego, samemu też się przyzwyczaić do tego, że w ten sposób, w tym kierunku interpretujemy zestawienia słów w języku angielskim, dlatego, bo gdzieś później Jak już się nam bardziej życie skomplikuje, to też zauważymy, że się pojawiają często określenia, które wymagają kilku rzeczowników i one nie występują w żadnej strukturze gramatycznej, tylko się po prostu pojawiają jeden po drugim, trzecim, czwartym, piątym, szóstym. Do tego stopnia, że są takie ciągi, że nawet 10-12 rzeczowników potrafi być pod rząd. Jeżeli nie jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że interpretujemy od lewej strony do prawej, czyli te poprzedzające po kolei nam określają te następujące, no to się możemy naprawdę pogubić, bo wtedy nie będziemy wiedzieli, o co chodzi, jaka jest relacja między tymi słowami i gdzie tak naprawdę znajduje się sedno wypowiedzi. I tak oto doszliśmy do końca tej małej prezentacji. Tak jak mówię, zasada jest dość prosta, łatwo ją zapamiętać, natomiast może nam bardzo, bardzo pomóc gdzieś tam w przyszłości i na pewno naszym dzieciom może pomóc zrozumieć, jak przetwarzać zdania angielskie, jak sobie interpretować znaczenia. Także ja Wam podziękuję bardzo i zobaczymy się tutaj niedługo z powrotem. Dziękuję, cześć, cześć.